Zawsze do wieczornego usypiania opowiadam Ari bajkę. Ona najbardziej lubi bajkę o trzech świnkach i wilku. No i wczoraj chciałam jej opowiedzieć jakąś kolejną i tak pierwsze, co mi przyszło na myśl, bajka o czerwonym kapturku. No i tak opowiadam tą bajkę, opowiadam, opowiadam, idę coraz dalej i no sama zaczęłam <laughs> być w szoku, o co chodzi w ogóle z tą bajką. Ja nie wiem, nasze mózgi od małego były wfaszerowane bajką o czerwonym kapturku, gdzie wilk po pierwsze zjadł babcię, przebrał się za tą babcię, czerwony kapturek go w ogóle nie rozpoznała, myślała, że to jest babcia i zadawała jakieś totalnie abstrakcyjne pytania, dlaczego masz takie duże oczy i takie duże zęby. Następnie wilk zjada dziewczynkę, no i myśliwy później zabija wilka i rozpruwa mu brzuch. I wyskakuje żywa dziewczynka i babcia. No i tak opowiadam tą bajkę i przerwałam i stwierdziłam, że nie, że chyba tej bajki nie będę opowiadać mojemu <laughs> dziecku. I tak sobie myślę właśnie, o co chodzi? No ja rozumiem, że to jest bajka, że to jest fikcja, ale czy to jest pozytywna fikcja? O, nie no, faszerowaniu mózgów dzieci jakimiś wilkami, które zjadają ludzi. Czy macie jakąś taką bajkę, która właśnie was tak triggeruje? Bo ja myślę, że jakbym tak dalej porozkminiała te wszystkie bajki, to większość z nich no, jest trochę creepy. Ale ja jako dziecko w ogóle sobie nie przypominam, żeby to we mnie wywoływało jakieś złe emocje. Nie, w ogóle to było coś normalne. No i bajka o czerwonym kapturku. To taka słodka bajka, taki słodki czerwony kapturek zjedzony. I nie, w sumie nawet nie miałam bajki, której bym się bała. No nie wiem, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Ty jesteś kochana córeczka, okna myje, szyby. Dokładna ty jesteś, tak? Squeeze. Mhm. Okej.
Kochani, wracamy do Was po wakacyjnej przerwie z naszym podcastem Woźniakowscy od kuchni. Odcinek jest już na kanale, tak więc zapraszam. Temat niedokończony, a mianowicie między innymi temat pokazywanie wizerunku dzieci w internecie. Nasze zdanie, zapraszam.
Mamy taki scenariusz. Mamy dwójkę dzieci. Jedno, które dorastało w świecie cyfrowym i jedno, którego wizerunku w świecie cyfrowym nie ma. Powstaje zmontowany przez AI materiał.
U mnie za to było w drugą stronę. U mnie nie było czegoś takiego, że nie wychylaj się. U mnie właśnie było wychylaj się, idź do przodu, bądź odważna, tak, zdobywaj świat.
Wspierająca mama.
Moja mama.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.